Siemanko gołąbeczki, mam już wtorek. 7:20. Bogdan pędzi. Zaraz udarka się podniesie coś. Nie zdążyłem. Usiadły Bogdana. No ale z rana zawsze tu coś się dzieje. O! Kurde. Myślałem, że za nogę się zaczepi. Nie, nawet nic nie zostało. Bogdan już chyba poparzył wszystko, bo tak to zawsze coś w górze zostało. Klepało i czasami się zaklepywało. <laughs> Co kotek? Co kotek? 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 Idziemy, rwiemy nasze zielicho. Dzisiaj będzie trochę pracy, także trzeba sobie zjeść dobre śniadanko. Powiem wam, że to organy jest mistrzostwo sałatki z pomidorami. No i trochę czosnku, znaczy czosnku, jakoś się nazywa szczypiorku, ale mój szczypiorek widzę, że już zaraz będzie kwitł. No ale to się przytnie go i od początku będzie rósł. Co nie, kociek? Kociek! Dziś będzie mało czasu dla gołębi. Muszę tą całą działkę ogarnąć razem z dachem. Kiedyś to już robiłem. Chyba ze 2 lata temu. Także dzisiaj działamy. Jest co robić. Działka w lesie piękna, no ale ktoś lubi mieć wygrabione, no to niestety. Siemanko gołąbeczki, już mamy 30, końcówkę kwietnia, proszę Państwa, cały czas na liczniku 13 sztuk. Huberta chyba jest cały czas 7, nie wiem, nie oglądałem, znaczy nie było filmu oczywiście jakiegoś tam, chyba że wczoraj wieczorem wszedł. No i tak, wczoraj z bratem cały dzień robiliśmy na tej działce. Właśnie nam dmuchawa padła, dzisiaj jadę tylko po prostu podmuchać. No i dzisiaj pocztowym zrobię trening. Za tydzień prawdopodobnie w sobotę będę leciał na ślubie z okolic Rząśnika. Także muszę zmienić teraz kierunek. Rząśnik to tam okolice, znaczy w kierunku Pułtuska, z nad Narwi. Także całkiem inny kierunek. Lecieliśmy stamtąd. Teraz będziemy lecieć i stamtąd. Stamtąd. Może stamtąd. No gdzieś tam. <laughs> Wypuszczone towarzystwo. Dobra, jadę robić swoje.
One niech sobie latają. Samopas. Od rana, bo już kończymy. Wolne zaraz. Najchętniej to już bym wywalił te jajka. Młode oddzielił. Stare mocno rozpędził. I by było dobrze. A tak to wybić się nie chcą. W górę. Padlina. <laughs> Jak je potrzymasz trochę w dachu, trochę bardziej pokrzyczysz, to wybiją się zaraz. A tak to wkręcą się w dole. No, wczoraj obcych nie było. Dzisiaj też rano wstałem, 7. Też nie było. Sąsiady nie ganiają, nie. Dobra, wodę im wymienię tylko. I lecę. Ogarnięte. Do żywego, można powiedzieć. No, wczoraj się troszkę narobiliśmy. W sumie to nam 9 godzin to wszystko zajęło. Ale roboty dużo w tych krzakach. Wygrabić to, zobaczcie. Jagody. Tam było najgorzej. W tych trawach takich jagodowych, ciężkich. W pnączach. <laughs> No, ale daliśmy radę. Ta to stara sosna. No i dobra. Dzisiaj chyba mam wolne w sumie. Nie do końca. No i dach jeszcze, najważniejszy był dach. Klient będzie zadowolony, mam nadzieję. Wujek. <laughs> No i mamy godzinę 12, proszę Państwa. Nie pojechałem z gołębiami na trening, bo był taki korek do Wyszkowa, że to w ogóle poezja. Jak to majówka, przed majówką zawsze korek. Nie jadę. Wypuszczę biedaki, niech sobie pochodzą. Polatają. O, tu już perłowiaki wchodzą jakieś. Ty się tu wychowałeś, ale ty nie byłeś dobra, bo mnie zaraz przewalą. Wczoraj zdążyłem jeszcze im obrączki pozakładać tym młodym. Tu młodzieży wychodzi też. No ale tak jak mówię cały czas, że na takie stado, na taką petardę to To jest mało. Tutaj nie wiem, co się stało. Ta bocianka zniosła jajko. Już w tym roku łysków łapciatych nie będzie. Zniosła jajko, zgubiła jajko, nie wiem, siedzi tu, jajko na dole. Tu jest niezły Saigon. <laughs> Zobaczcie, jakie brzydkie wyszły. Przelot. Tu też przelot. No ale nie wylot. Ten wylot, wyrwałem ogon, dwa pióra z boku. To wszystko by było elegancko. Nawet fartuch mu się zrobił, zobaczcie. To jest fartuch u wyszłance. No takie brzydale. Dobra, dla chłopaków, dla Bogdana, dla Darka. Będą. <laughs> O, nie, te żałobniki wam powiem, te mi to takie teraz wyszły. Masłowe takie. Klawiutkę. O, ten niby, że tu biały ogon, ale zobacz. Biały ogon bez fartucha, trochę ma krzywy ten, ta kalina mu się zrobiła. Kurde, u mnie to nie można wszystkiego mieć. Ten to niedługo poleci. Czepelkowaty, zobaczcie. As. As przestworzy będzie. Jednego założyłem. O kurde, samczyk będzie chyba taki postawny taki. Trochę koczków zostawiłem, żeby mieć co ganiać z tych młodych. Ale ten, kurde, ma takie pióro, widzicie? Murzyn. Po jasnej i po ciemnym. W tym roku ciemnym zostawiłem tylko dwa. Znaczy dwa, cztery, przepraszam. Jest dwa czarne, dwa groszki. W tym roku te groszki fajniejsze. Kluchy. O, tego muszę zaobrączkować. Chyba zaraz wezmę obrączki. Perłowych w tym roku będzie bardzo dużo. O, tu laleczka jest. Tu jest. Tu jest, proszę Państwa. Naprawdę fajny perłowy. Tu jest jego brat na ziemi. Ale tutaj winer, to ja mu obrączkę założyłem, czy nie? Założyłem. Oj. Biedulek, tutaj kurde wszystkiego obżerają. Wszystkie co spadną, to tam się ładują. O, tu coś jest.
O, widzicie? Za deskami. O, ten perłowy już jest obstarzały. Żałobników nie mam jasnych w tym roku. Nie wiem, co one porobiły w tym roku. Jedną parę mam, ale młodych nie ma żadnych. No, perłowiaki to grochowate. Większość. Wylociak. O, tu ten będzie ciekawy, jasny. No ma taką kalinę i mu coś takiego pewnie zostanie. Ale ja lubię, jak ma takie grochy ciemne, zobaczcie. Aż czarne. No i ogon fajny. Tutaj ciężko mi powiedzieć, co to jest. Co to jest? Perłowiaczek. Wylociaczek. No w tym roku mało takich wylotów jest. Tu drugi żółty. Masłowy. Żałobnik. Tutaj to jakiś jasny jest. Nie, jeszcze im dzisiaj obrączek nie będę zakładał. O, tamten jest na białym ogonie, a ten jest boczny. Wylociak taki, widzicie? Tutaj będzie miał dwa pióra. Też grochowaty. Tutaj. Co tu jest? Budapesztów tu nie mam w tym gołębniku, także nie wiem, co to jest. O, tutaj. Po tym Bogdana to nie wiem, co to wyszło. Muszę go na razie zostawić. Tu niech się chowa. Ten też jest jakiś dziwny. Jakiś jakby miał fartuch, tylko ten jest perłowy. Tutaj ma, niech się z tym kokiem chowa. Tu się kręci. Nie no. Nie no, jutro zdążę obrączki założyć, zdążę chyba. Także już hodowlę perłowych jakąś tam, można powiedzieć, mam. Co mówię, co to za perłowe, to krymki. Krymeczki czarne. Oj, mamy rekord, proszę Państwa. 5 jajek. 5 jajek. Nie wiem, ze dwa trzeba zamienić gdzieś. Winer łódzki, zobaczcie. To chyba pocztowy jest. Tak mi się wydaje.
Pocztowy. Tu też jest fajny. Wylociaczek. O, ten jest fajny. Tu łomżyniak, zobaczcie, tata. Tfu, alo łomżyński. Zobaczcie. A to jest syn. Tu groszek jakiś leży. Zwykły groszek. I też będzie łomżyński. Bo tych wychodziły koroniaty, niestety drugiego nie ma. Tutaj niestety jeden ma kancik. Jaśniaczek. No a tu już mój młody po moich młodych, młodych, moich młodych. Jasny łomżyński będzie. A tutaj też coś jest grochowaty jakiś. Wylocie grochowaty. Ale to. Nie wiem co to. Nie wiem po czym to wyszło. Tutaj siedzi jasne. Tylko która jasna siedzi? Tu jakaś taka na białym ogonie chyba. Tu coś miało się kluć, wykluwa się. Zbite. O, kluje się. Kluje się, dobra, coś tu się wykluje. O, tu jest też fajny. Orzełek. Mało jasnych w tym roku łomżyńskich mam. To jest poczwórne coś, jajeczko, jakieś czwóreczki. Zabiorę im to. O. Machnąłem parę sztuk, może coś się pokaże na niebie, bo nudno. Nudno, panowie. I panie. Majóweczka, jutro 1 maj. Witaj maj, 1 maj. Nieźle. Ale już wam powiem, że już mi się do roboty chce. Już za dużo tego wolnego. <laughs> No i trzeba ruszyć do roboty. A jeszcze żeby człowiek gdzieś wyjechał, to by odpoczął, a tak to w domu to się nie odpoczywa. Coś tu zawsze się zrobi. Także jak macie teraz okazję, to sobie odpoczywajcie. A ja sobie chwilę jeszcze posiedzę. I zaraz muszę ruszać na działeczkę. O, mój ulubiony koczek. Lubię te koki, bo one takie są fajne, postawne, takie trochę dłuższe, ściągłe takie.
Łyski. Dałem im teraz do oporu jedzonka. Niech karmią. 18 chyba. Gdzie on jest? Jest obcy, poszedł tam, zobacz. Tu taka chmara gołębi, ale on zawraca.
Ale zawraca.
Parknij. Ej. <laughs> Może? Co ty ich odpędzić to nie możesz, ale później usiąść nie chce. Poszedł. Chodź ta, chodź ta. O, pada? Pada, tam się prawie by wpadł. By była 14 sztuka.
No jeszcze ostatni dzień.
No. Poszedł na Darka. Darek już gania. Darek zobaczył, ale ciemny leci. Leci tu w moją stronę, proszę Państwa. O, jest tutaj. No jest tu, no. Walczymy o ciemnego. Nie. Zobacz, Genik, nie chciałeś, chciałem ci dać takich koczków, byś sobie wypuścił i o. A tak to kolega wypuści. Będziesz miał swoje gołąbki nowe teraz, co? Wypuścisz sobie, popatrzysz. Jakieś znaki musisz im zrobić. Ten będzie twój koroniaty taki, to już będziesz wiedział. Samica. No i tym patriotycznym akcentem zakończę dzisiejszy film. Chociaż tu Darek jeszcze coś podpędza. Ale, o, moje młodziaki, zobaczcie. A już wiem, dlaczego podpędza, bo moje młode się przed wieczorem pocztowe zrywają i kursują. Taki, tego sąsiad pilnuje cały czas. <laughs> Także jutro mamy 1 maja. Święto. Pozdrawiam, trzymajcie się, cześć. W kwietniu mamy 13 sztuk. Chyba wygrane.